Witaj, tu Solverize. Mamy rozwiązać zadanie 59 z zadań maturalnych i wyznaczyć wszystkie pary liczb x, y, które spełniają następujące równanie. 2x razy x dodać y dodać 1 i dodać y kwadrat dodać 1 jest równe 0. Czyli mamy po prostu rozwiązać to równanie, tylko że w tym równaniu mamy dwie niewiadome x i y. Najpierw pomnożymy sobie tutaj nawias po lewej stronie. 2x kwadrat dodać 2xy dodać 2x dodać y kwadrat dodać 1. I teraz rozbijemy sobie to wyrażenie 2x kwadrat <clears throat> na x kwadrat dodać x kwadrat i jeszcze uporządkujemy sobie, pogrupujemy sobie te składniki w następujący sposób. X kwadrat dodać 2xy połączymy z y kwadrat i to będzie w jednym nawiasie. Tutaj dodać, mamy same plusy, wszędzie jest dodawanie. W drugim nawiasie weźmiemy drugie x kwadrat, właśnie powstałe z rozbicia tego 2x kwadrat i do tego dodamy 2x i jeszcze jedynkę i to będzie w drugim nawiasie. Wszystko powinno się zgadzać, wszystkie wyrażenia, które były wyżej, są też niżej. No i teraz skorzystamy z wzoru skróconego mnożenia i zwiniemy sobie tutaj te wyrażenia do takiej krótkiej postaci. Tutaj będzie x plus y do kwadratu, a tu będzie x plus 1 do kwadratu. Można, nawet trzeba sprawdzić z wzoru skróconego mnożenia, że to się zgadza. No i teraz doszliśmy do takiej postaci tego równania, gdzie mamy sumę dwóch kwadratów, która ma być równa 0. Otóż powołamy się na taką podstawową, charakterystyczną własność kwadratu liczby rzeczywistej, że kwadrat liczby rzeczywistej, i to dowolnej liczby, jest zawsze nieujemny. On będzie zawsze większy lub równy 0, ponieważ nawet jeżeli to w nawiasie byłaby liczba ujemna, to jak podniesiemy ujemną liczbę do kwadratu, to minus razy minus da nam plus i tak wynik będzie dodatni. Tylko 0 do kwadratu może być równe 0, poza tym zawsze kwadrat jest dodatni. To samo dotyczy tego drugiego wyrażenia. No to zobaczmy, mamy dwie liczby nieujemne, których suma wynosi 0. To co to oznacza? To oznacza, że gdyby któraś z tych liczb była dodatnia, to to by się nie udało, bo wtedy już suma ich byłaby dodatnia. A więc z tego wszystkiego wynika, że to może być wtedy i tylko wtedy prawdziwe, kiedy obie liczby są równe 0. Kiedy x plus y równa się 0 i x plus 1 równa się 0, bo wtedy te dwa kwadraty są równe 0, no i suma ich równa się 0. W przeciwnym wypadku, gdyby tak nie było, no to już suma po lewej stronie byłaby dodatnia i nie mogłaby się równać 0. To znaczy tak, z drugiego równania otrzymujemy od razu, że x równa się minus 1, a z pierwszego, że y równa się minus x, więc skoro x jest minus 1, no to minus x to będzie 1. Czyli <clears throat> mamy taką odpowiedź, że to dane równanie spełnia tylko jedna para liczb x, y, mianowicie jest to para minus 1, 1.